Stój! Ani jednego pierdolonego kroku! Kto wystawił na mnie zlecenie? Gadaj!
Odpuść śledztwo, Anno. Dobrze ci radzę.
Grozisz mi? Przypomnę ci coś, to ja do ciebie celuję.
Spokojnie, chcę ci pomóc.
Pomóc? Chyba ci się wszczep foniczny pierdoli. Chodziło ci raczej o nastraszyć.
Po prostu przerwij śledztwo. Wkurzyłaś niewłaściwych ludzi.
Jakich ludzi, co? Powiedz mi, jakich pierdolonych ludzi?
To twoi kumple z NCPD cię wystawili.
Wiedziałam, kurwa, wiedziałam! Robert Kowalski i Bill Adams. Kurwa.
Zostaw to, nie warto.
Wiesz co? Masz rację. Pierdolę to. Nie zginę przez tych frajerów. Pierdolę ich i pierdolę tę robotę.
Co planujesz?
Nagle jesteśmy przyjaciółmi? Chuj ci do tego, co planuję. Rzucam śledztwo tak, jak chciałeś. Możesz spierdalać.
Co?
Ale mam nie... Ratunku! Policja!
Nie wierzę, nie wierzę.